Z mostu, czy wkurza cię Takefun?
Dobra, dawaj.
Bo
Kurwa, myślałem, że dzieją jakieś milsze pytania, a nie co cię wkurza. Powiem wam tajemnicę. Prawda jest taka, prawda jest taka, że większość twórców tego nie mówi publicznie, ale wkurwiam prawie każdego. Ja to wiem. No ale no nie dziwię się im, jeżeli często się nieprzychylnie wypowiadam na ich temat, to mam prawo ich wkurwiać. Ale myślę, że Julia jest akurat przykładem osoby, której nie powinienem wkurwiać, bo raczej pozytywnie do niej podchodziłem zawsze.
i
Ani Żyd, ani Murzyn nie jest kontrowersyjny, to też są ludzie i żyją wśród nas. Poza tym sam jestem obrzezany. Jeżeli... O! Jedyny powód, dla którego mógłbym założyć OnlyFansa darmowego, to tylko po to, żeby pokazać swoją obciętą fujarę, o. No kurwa, nikt mi w to nie wierzy, ale ja naprawdę mam korzenie żydowskie. I naprawdę jestem pozbawiony, kurwa, czubka. O, widzowie, no taki... Taki samiec alfa gigaczat jak ja, to w ogóle się nie zdziwiłem takim obrotem sytuacji, no jakby... Rozumiecie. Dla mnie to dzień jak co dzień, tak? No. A tak poważnie? Tak poważnie wydaje mi się, że gdyby odpisała mi na jakiegoś tweeta, bo tam na Twitcie chyba... Znaczy była taka sytuacja jakiś czas temu, że gdzieś tam pod tweetem jej coś napisałem i ona właśnie wtedy nie odpowiedziała. I żartobliwie powiedziałem, kurde, przykro mi, że Julia nie odpowiedziała na mojego tweeta. To myślę, że gdyby to zrobiła publicznie, to nie, nie wpłynęłoby to negatywnie na jej dzieci, <laughs> jakkolwiek to brzmi. W jakimś stopniu rozumiem, że mieszanie mojego kontentu z jej kontentem, jeżeli chodzi o chociażby wspólne live'y, nie miało, nie miałoby prawa bytu. Ale to też wszystko zależy od konwencji, jaką się narzuci, nie? No bo to, to zawsze można się dogadać, że na pewne tematy na przykład nie dyskutujemy, albo pewne żarty są tą granicą, której przekraczać nie chcemy. Mm, tyle. Góra, góra. <laughs> Co wy piszecie? Na Boga! Na Boga! Co wy piszecie? Ona ma chłopaka. No, przestańcie, przestańcie tak seksistowsko traktować kobiety. Naprawdę. Na Boga.
Jak nie ma? Ona podobno wróciła do tego Shio. Tak słyszałem. Co wy piszecie? Mówiła na filmie, że z nim nie jest? No dobra. No ale próbują budować relacje, czyli gdzieś tam jest to w zawieszeniu, więc no wiecie, tak się nie robi. Poza tym ona, widzicie, bo wy wszystko już musicie tak przekręcać. Powiedziała, że mogłaby chętnie prywatnie porozmawiać, a wy już kurwa ship robicie, randki. Nie wolno tak robić. Nie wolno. Nie no, co wy w ogóle piszecie? Jakiego obrzezanego? Nie, nie. Kurwa, muszę cię zbanować. Nie będziesz mi się śmiał ze mnie. Od jutra streamuję w Jarmułce. Na Boga, przesadzacie. Ale napisać możesz. Mogę napisać, to prawda. Powiedziała, że sprawdzała i chętnie porozmawiała, więc mogę do niej napisać. Może o tych dzieciach pogadamy. Dobra, przyznam wam się do czegoś. Nigdy nie miałem kontaktu z kobietą na żywo. Jak już chodziłem na jakieś randki z dziewczynami, to zazwyczaj wyglądało w ten sposób, że siedzieliśmy na Discordzie i w gry graliśmy. Taniej było.